Istnieje jedynie garstka nagród literackich, które śledzę z prawdziwą uwagą, w tym ta mi najbliższa, ta, którą śledzę naprawdę uważnie każdego roku, czyli Nagroda Literacka Gdynia. Kto zdobędzie ją w tym roku? Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny sierpniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Od dłuższego już czasu na nagrody literackie spoglądam raczej z dystansem, nie robią już na mnie takiego wrażenia, ale Nagroda Literacka Gdynia pozostaje tym wyróżnieniem, które śledzę z prawdziwą ciekawością. Ta nagroda jest mi niezwykle bliska i o tyle fascynująca, że każdego roku potrafi mnie czymś zaskoczyć. To właśnie dzięki niej poznałam polskich pisarzy i pisarki, których z pewnością po prostu nie poznałabym w żaden inny sposób, bo nikt o nich za głośno nie mówi. Nagroda Literacka Gdynia to jest nagroda przyznawana każdego roku od czternastu lat polskim twórcom w czterech kategoriach: eseju, poezji, przekładu i prozy oczywiście. Jak możecie się domyślić, to proza najbardziej mnie interesuje i co roku staram się przeczytać wszystkie książki nominowane właśnie w tej kategorii. O ile rok temu nieco siebie zawiodłam i nie udało mi się poznać wszystkich nominowanych tytułów, to w tym roku przeczytałam wszystkie pięć i nawet odnalazłam taki jeden wspólny motyw, a nawet dwa wspólne motywy. Do finałowej piątki czternastej edycji Nagrody Literackiej Gdynia w tym roku trafiły opowieści, których wspólnym tematem, wspólną myślą przewodnią jest swoiste wyobcowanie, chęć ucieczki od rzeczywistości i samotność również. Trzy z nich, słuchajcie, łączą psy na okładkach, w tym na dwóch pojawiają się jamniki. Czy w ogóle widzieliście jeszcze kiedyś coś takiego? Dzisiaj pokrótce opowiem Wam o tych właśnie pięciu tytułach nominowanych w kategorii proza i pokażę Wam, które dwa tytuły są moimi ulubionymi. Pierwszy nominowany tytuł to Psy ras drobnych Olgi Hund. Jak widzicie, psiaki na okładce. Ten nasz szpital przypomina nabity ludźmi statek, kiwający się na wzburzonym oceanie. To taka antyarka załadowana smutnymi i samotnymi kobietami. Kobietami o fatalnej kombinacji genów, kobietami przeznaczonymi do wyginięcia. Antyarka nikogo nie ratuje i donikąd nie zmierza. Ona tylko wypływa na sam środek oceanu, gdzie być może wymrą w nas, jej pasażerkach, te wirusy świńskiej melancholii, co atakują duszę, mózgi i serca. Tu gdzieś na pewno dziurka, przez którą na pokład dostaje się woda i ona tę naszą antyarkę podtapia. W tej historii wszystko jest proste i każde słowo trafia prosto do serca czytelnika. Młoda kobieta w depresji trafia na oddział polskiego szpitala psychiatrycznego, by pokazać nam z bliska taką rzeczywistość, której chyba nikt nigdy nie chce oglądać. Mamy tu depresję, mamy fobię, mamy manię i ludzi, którzy są jak atomy, są jak wyspy, obijają się o siebie, są tacy rozproszeni, a jednocześnie szukają jakiejś bliskości w tej swojej dojmującej samotności. W tej powieści nie ma nic na wyrost, jest dokładnie tyle, ile ma być i to właśnie tym Olga Hund zrobiła na mnie największe wrażenie. No i nie ma tych psów za bardzo, to jest, słuchajcie, taka metafora. Drugi tytuł nominowany w kategorii prozy to Życie Adelki Adelajdy Truścińskiej. Raz na jakiś czas wieczorem, gdy przypomnę sobie, że za oknem mam Warszawę, zapominam o wszystkim innym.
Dziewczynom zdarza się czasami o czymś zapomnieć. Dziewczynom udaje się czasem zapomnieć. I to jest, słuchajcie, taka instaproza, to znaczy proza instagramowa, a w zasadzie facebookowa, dlatego że ten zbiór przemyśleń rozpoczął swój żywot właśnie na fanpage'u facebookowym autorki. Nie ma tutaj zbyt wiele treści poza błyskotliwymi, miejscami nawet pretensjonalnymi opisami codzienności, które tak w zasadzie prowadzą jedynie w jednym kierunku. Mamy tu cały ten bałagan i jednocześnie takie wewnętrzne zagmatwanie. Nie przeczę, miewa to swój urok. Życie Adelki można poczytać w biegu, można poczytać na raz, można czytać sobie po kawałku, od tak po prostu, ale jednocześnie po lekturze zostaje jedynie takie ulotne wrażenie, że wszystko to już było i ktoś gdzieś już kiedyś to powiedział. Turysta Polski w Z S R R Juliusza Strachoty. Codzienność jest ratunkiem, bo ona nie staje się przeszłością. Codzienność nie jest życiem niezdarzonym, ona zdarza się całkiem zawsze. Nie trzeba za nią tęsknić, nie trzeba robić wycieczek. Wystarczy jej nie przegapić. Jeśli się nie przegapia, to życia nie musi być więcej. Ta książka to jest absolutny fenomen i nie tylko przez tego jamnika na okładce. Juliusz Strachota snuje tutaj taką tęsknotę za czasem utraconym, czasem nieco zapomnianym, zagubionym właśnie. Za takim wymyślonym wspomnieniem, które trzyma go przy życiu i pomaga mu uporać się z codziennością, pozwala mu jakoś złapać w miejscu rzeczywistość. To jest opowieść o podróżach, słuchajcie, o tych prawdziwych, ale też o tych wyobrażonych z czasów dzieciństwa. Te podróże wyobrażone i prawdziwe są jak ucieczka przed sobą samym, ale jednocześnie zdają się być też taką formą terapii. Te podróże, te wyobrażenia, te obrazki właśnie pozwalają naszemu bohaterowi złapać chwilę tu i teraz. To, czego on tak naprawdę nigdy nie potrafił zrobić. To jest lektura absolutnie melancholijna i zabawna, a jednocześnie miejscami prawdziwie rozrzewniająca i jakaś taka bardzo mi bliska. No i powiem Wam, że moja ulubiona. Kolejną nominowaną powieścią jest Fikcja Dariusza Bitnera. Ona wyciąga rękę, a ja mówię wbrew zdrowemu rozsądkowi, mówi się ze mnie samo, czuję ból, jakby sprawiają słowa rozrywające mi usta, wydzierające się ze mnie przez klatkę piersiową, wychlustujące ze mnie gorącym strumieniem. Ale ty mi się tylko śnisz. Jednak śnisz mi się. Przeraża mnie sens tych słów. Jest to męcząca do szpiku kości, absolutna postmoderna, która wciąga swojego czytelnika i wyciska z niego absolutnie siódme poty. To jest taki strumień świadomości, który zaczyna się dość niewinnie, bo na dworcu, żeby zaprowadzić nas no właśnie gdzie? Nie do końca wiadomo, czy to jest sen, czy to jest jawa, czy to jest jakiś majak senny, czy to jest koszmar, gdzie my jesteśmy. Czy to przeszłość, czy to przyszłość, czy w zasadzie czas nie ma znaczenia, bo jest tutaj i teraz i to się dzieje. I o co w tym wszystkim chodzi? I czy chodzi w ogóle o coś? Na pewno zachwyca językiem, na pewno zachwyca takim bogactwem wewnętrznym, ale powiem Wam, że mnie odrzuca przerostem formy nad treścią. I wreszcie ostatni nominowany tytuł, czyli Krótka wymiana ognia Zyty Rudzkiej. Człapię do lustra, dyszę, rozbieram się jak przed Plutonem. Pokancerowana, w plamach, liszajach, wyżłobieniach, koroduje.
Kwile w strupkach szarych, sflaczała i obrzmiała, spocona, obśliniona od myśli. Przyglądam się sobie, nawet jednej duszy w promieniu całego ciała. Co mam z tym chłopaczyskiem zrobić? Spakowałam się już na drogę do grobu, może się rozpakuję chociaż na trochę. To jest autorka, którą niektórzy nazywają polską Elfriede Jelinek, ale ja na całe szczęście nie dojrzałam w tej powiastce tej przekombinowanej intensywności tamtej pisarki. To, co zrobiło na mnie tutaj wrażenie, to jest główna bohaterka, która jest jakby takim dojrzałym amalgamatem kobiety. To jest poetka, to jest celebrytka, która jednocześnie celebruje swoją kobiecość i próbuje zapolować na młodych chłopców, na ciacho po prostu. Bywa w tym obleśna, bywa w tym perwersyjna, bywa w taki sposób wyczerpująca, dlatego że my, słuchajcie, nieczęsto spotykamy w literaturze taką kobiecość, która nie może pogodzić się z przemijającym czasem, która atakuje wręcz całą sobą. To proza prowokująca, miejscami nawet kontrowersyjna i nie wiadomo do końca, czy Zyta Rudzka mówi to na poważnie, czy tak po prostu puszcza do nas oko na zasadzie tak, jak to robią dojrzali współcześni pisarze. Na pewno Zyta Rudzka pokazuje, że kobieta też tak potrafi. No i co z tego wyniknie? Pięć wyjątkowych tytułów, pięć intrygujących tytułów, czyli jeszcze raz Turysta Polski w Z S R R, Życie Adelki, Psy ras drobnych Olgi Hund, Fikcja Dariusza Bitnera i wreszcie krótka wymiana ognia Zyty Rudzkiej. I jak pewnie zauważyliście, mam pośród tej piątki moich dwóch ulubieńców. Po pierwsze są to Psy ras drobnych Olgi Hund, dlatego że Olga Hund w bardzo oszczędnych słowach powiedziała dosłownie wszystko, co można powiedzieć o chorobie i o samotności. I Turysta Polski w Z S R R, dlatego że u Juliusza Strachoty wyczułam tę samą potrzebę poszukiwania straconego czasu i próby uchwycenia przeszłości, którą ja, słuchajcie, sama często miewam. I to dostrzeżenie tutaj, że czas po prostu nieubłaganie mija, no i warto coś z nim zrobić, coś wartościowego. Trzymam kciuki za ten pisarski duet Olga Hund i jej Psy ras drobnych i Juliusz Strachota i jego Turysta Polski w Z S R R. Mam nadzieję, że któryś z nich wygra. To jest, słuchajcie, piękna, młoda polska proza. Dociekliwa, zabawna, melancholijna, dająca do myślenia i zostawiająca was z własnymi myślami właśnie. Czytajmy polskich autorów, czytajmy książki nominowane do Nagrody Literackiej Gdynia. Warto poznać tych wyjątkowych autorów właśnie, nie tylko tę parę, chociaż te książki polecam Wam z całego serducha, ale całą nominowaną piątkę i również tych, którzy byli nominowani w zeszłym roku i dwa lata temu i w poprzednich edycjach. Kochani, o całej piątce jeszcze możecie, słuchajcie, poczytać na blogu Wielkiego Buka, tam znajdziecie cytaty, które właśnie dzisiaj Wam przeczytałam, znajdziecie również okładki, znajdziecie również wszystko, co chcielibyście o tych książkach wiedzieć. A my, kochani, widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!
A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na recenzję Serotoniny Michela Houellebecqa, jednej z najbardziej kontrowersyjnych i najlepszych powieści tego roku. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie, mam nadzieję, że Wam się spodoba, a wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!